Dlaczego ludzie w krajach rozwiniętych o wysokich technologiach nigdy nie myją podłogi? Bo szwajcarski eksperyment udowodnił, że małą miotłą nie można dokładnie wyczyścić podłogi, ale może ona jeszcze bardziej się zabrudzić. Ale teraz ten nowy, inteligentny odkurzacz może rozwiązać ten problem. Korzystają z niego bogaci ludzie, a gdy już go u, już nigdy nie będziesz musiał wydawać tysięcy złotych na sprzątanie. Brzmi niewiarygodnie, prawda? Ale jeśli zamówisz teraz, cena tego odkurzacza będzie niższa niż koszt obiadu. Oferujemy również siedmiodniowy bezpłatny okres próbny. Jako producent tego odkurzacza, posiadający czterdziestopięcioletnie doświadczenie produktowe, możemy śmiało powiedzieć, że przy zakupie odkurzacza należy zwrócić uwagę jedynie na cztery kluczowe punkty. Pierwsza, moc ssania musi być duża. Nie kupuj odkurzacza o mocy trzydzieści zero zero pięćdziesiąt zero zero paskali. Po prostu kup odkurzacz o mocy powyżej piętnastu tysięcy paskali. Może usuwać skrawki papieru, włosy lub duże cząstki. Druga funkcja musi być wszechstronna i może być używana w salonie, kuchni i samochodzie, co odpowiada kompleksowi czterech małych urządzeń gospodarstwa domowego. Trzecie, musi to być model bezprzewodowy, dzięki czemu sprzątanie będzie wygodniejsze. Mój pięćsetmetrowy dom można posprzątać w trzy minuty. Czwarty hałas powinien być niski i nie wpływać na codzienne życie rodziny. Zwykle odkurzacze z takimi warunkami są bardzo drogie, ale nasz nowy odkurzacz, który łączy w sobie te cztery zalety, kosztuje tylko cenę obiadu. Jeśli jesteś zainteresowany, przyjdź i złóż zamówienie.